Dzień dobry Państwu. W poprzednim odcinku poświęconym sterownikowi bramy ESIM 320 pokazałem, w jaki sposób konfiguruje się go za pomocą programu ELDES Config Tool. W tym odcinku opowiem, w jaki sposób zarejestrować go w chmurze. Co daje rejestracja modułu w chmurze? Przede wszystkim, po pierwsze, daje możliwość zarządzania tym modułem za pomocą przeglądarki, czyli edycji użytkowników, dodawania ich, usuwania itd. Druga funkcjonalność, nie mniej ważna, to możliwość sterowania bramą za pomocą aplikacji mobilnej na urządzeniach Android lub iOS. W przypadku urządzenia mobilnego z systemem Android aplikację pobieramy ze sklepu Play, w przypadku urządzeń iOS oczywiście z App Store'a. Rejestrację modułu w chmurze rozpoczynamy od wejścia na stronę gates.eldesalarms.com, na której to stronie należy założyć konto, czyli kliknąć Register, wypełnić formularz rejestracyjny i zarejestrować się. Ja już mam założone konto, więc się na to konto zaloguję. Po zalogowaniu na konto widzimy stronę główną, widzimy, że nie ma tutaj dodanego żadnego sterownika i za chwilę dodamy pierwszy sterownik. Zanim rozpoczniemy dodawanie sterownika do chmury, musimy wykonać w nim pewną wstępną konfigurację. W związku z tym ja się połączę teraz ze sterownikiem za pomocą programu ELDES Config Tool. Po czym pierwsza rzecz, jaką należy zrobić, to należy wprowadzić prawidłowe dane APN-u. Jest to szalenie ważne, ponieważ jeżeli dane APN-u nie są prawidłowe, to urządzenie nie będzie miało dostępu do internetu i nie będzie mogło działać w chmurze. Więc ja w tej chwili tutaj wpisuję prawidłowe dane, ponieważ w sterowniku jest zwykła karta ze sklepu sieci Plus. W związku z tym wpisuję tutaj dane we wszystkie trzy pola internet, internet, internet i zapisuję konfigurację do urządzenia. Następnie druga rzecz, którą musimy skonfigurować, to w zakładce System i w podzakładce Cloud Services musimy uruchomić usługę Cloud, czyli usługę chmurową. Czyli klikam Smart Security włączony, klikam Zapisz konfigurację, a następnie klikam tutaj taki przycisk Pobierz ID i pojawia mi się tutaj taki długi numer. Jest to identyfikator sieciowy, znaczy identyfikator chmurowy naszego modułu. Zaznaczam go i kopiuję, czyli robię Ctrl-C, a następnie wracam do strony serwera.
Po powrocie na stronę serwera pierwsze co robię, to wpisuję nazwę urządzenia. No, wpiszmy tutaj po prostu test. W normalnych okolicznościach można tutaj wpisać adres posesji czy cokolwiek chcemy wpisać. Natomiast w to pole, gdzie jest Smart ID, kopiujemy, czyli klikamy Ctrl V, kopiujemy identyfikator chmurowy naszego urządzenia i klikamy przycisk Add, czyli dodaj. A następnie należy chwilę poczekać, ponieważ nasz serwer musi się skomunikować z urządzeniem i pobrać z niego dane. Proces ten może trwać od kilkudziesięciu sekund do kilku minut. Urządzenie zostało dodane do serwera. Serwer pobrał z niego dane wstępnie. Widzimy tutaj na ekranie, że urządzenie jest online. Widzimy poziom sygnału GSM. Aby teraz wejść do ustawień urządzenia poprzez przeglądarkę, musimy wcisnąć przycisk Konfiguracja. Więc klikam Configuration. I następny etap jest to tak zwana synchronizacja, czyli synchronizacja danych pomiędzy serwerem a urządzeniem. Ta synchronizacja, w zależności od tego, jak szybkie jest połączenie internetowe modułu z siecią, również może potrwać od kilkudziesięciu sekund do kilku minut. Po zakończeniu synchronizacji za pomocą przeglądarki możemy już zmieniać wszystkie ustawienia urządzenia. Możemy na przykład wejść do bazy danych użytkowników, możemy edytować użytkownika, możemy dodać nowego, możemy zmienić ustawienia wejść, wyjść i wszystkie pozostałe ustawienia urządzenia. Ale najważniejsze, co możemy teraz użyć do otwierania bramy aplikacji mobilnej. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam do oglądania kolejnych. Do widzenia.